No hej, z tej strony Gucio. Mamy dzisiaj do rozszyfrowania rajdowe Mistrzostwa Świata w Wirtualu, czyli najnowsze E A Sports W R C. Także zapraszam Was do recenzji. Po wielu, wielu latach licencja W R C wróciła w końcu do Codemasters i jakże jestem z tego zadowolony. Bywało różnie na przestrzeni lat, przecież W R C robiło Milestone, Włosi i uważam, że to były kiepskie rajdy samochodowe. Później był Kylotonn i, i Big Ben Interactive, tutaj było różnie, raz lepiej, raz gorzej. Ostatnie części te Generations były całkiem fajne, ale yy, Codemasters myślę, że pokazało już takim Dirtem Rail, że naprawdę znają się na rzeczy i potrafią ogarniać rajdy samochodowe, więc cieszę się, że ta licencja do nich wróciła. No i zobaczmy, co tutaj Brytyjczycy wymodzili nam w najnowszym W R C. Przede wszystkim dali nam do dyspozycji fantastyczną karierę, która jest bardzo rozbudowana, ma bardzo wiele funkcji i bardzo mocno skupia się na zarządzaniu i to mi się niesamowicie spodobało. Dlatego, że mamy, y, możliwość poczuć się jak prawdziwy kierowca rajdowy, który rozpoczyna swoją karierę w rajdach samochodowych, który zderza się z rzeczywistością, czyli z wysokimi kosztami wszystkiego, każdego elementu, z tym, jak szybko te części się zużywają, jak dużo trzeba kasy na to wydawać. No i jednak pozyskiwanie sponsorów jest tam ważne. I tutaj mamy jakiś budżet przeznaczony na cały sezon. Oczywiście on jest większy niż w jakichś tam amatorskich rajdach, w końcu to jest W R C. Ale mimo wszystko mamy jakiś budżet, w którego obrębie musimy się poruszać i możemy wynająć swój samochód, możemy też zbudować swój samochód, ale o tym za chwilę. I oczywiście musimy zarządzać także ekipą, czyli mechanikami, menadżerami, którzy dbają o to, żeby zmniejszyć nasze koszty startów, albo właśnie jeżeli chodzi o mechaników, którzy szybciej i sprawniej naprawiają nasz samochód, na przykład po jakichś zderzeniach w trakcie rajdu. Więc trzeba dobrze zarządzać kasą. No i trzeba mieć oczywiście jakieś umiejętności, żeby zajmować jak najlepsze pozycje i tą kasę zdobywać. Mówiłem o tym, że możemy stworzyć swój samochód i nim startować i oczywiście jest taka fajna funkcja i dosłownie budujemy samochód od podstaw. Wybieramy silnik, jaki będzie do niego montowany, napęd, a potem wszystkie te pojedyncze elementy, takie jak zawieszenie, dyferencjały, turbiny, nie wiadomo co tam jeszcze, oczywiście wizualne również, zderzaki, spoilery i tak dalej. I to prezentuje się naprawdę świetnie. Spędziłem sporo czasu na tworzeniu swojego pierwszego samochodu, potem oczywiście jeszcze do tego może dojść malowanie, jak żeby inaczej. I oczywiście w ramach kariery musimy się poruszać, jak już wspomniałem, w budżecie. Potem te elementy niektóre możemy oczywiście wymieniać na lepsze. Natomiast jest też taki tryb budowania jakby poza karierą i tam możemy popuścić wodze fantazji, tam możemy zrobić naprawdę cuda.
nie patrząc na koszty. Świetny tryb, uważam, że to jest strzał w dziesiątkę, daje dużo zabawy, dużo frajdy i lepsze poczucie tego, co tak naprawdę dzieje się w tych rajdach. Oprócz trybu kariery, bardzo wciągającego swoją drogą, mamy także tryb Moments, gdzie przeżywamy różne wydarzenia fikcyjne lub te, które wydarzyły się na serio w historii W R C i próbujemy odtworzyć, czyli na przykład, e, mamy jakiegoś zawodnika, mm, który kiedyś tam osiągnął jakiś sukces w jakichś warunkach i my musimy dokładnie ten sam sukces w określonym czasie, jakiś tam odcinek przejechać, musimy to powtórzyć. To jest naprawdę świetna zabawa. Widziałem coś takiego już w MotoGP, sprawdzało się tam bardzo dobrze i myślę, że tutaj też będziecie z tego zadowoleni. Jeżeli chodzi o multi, tutaj nie ma żadnej rewolucji, po prostu to są zwykłe rajdy, odcinki lub mistrzostwa z innymi użytkownikami. Od razu mówię, wyciszcie sobie czat, jak nie chcecie słuchać chrząchania, chrumkania, śpiewania i nie wiadomo czego jeszcze. Tam naprawdę jest wielu graczy, a wyciszanie czatu nie jest wcale takie intuicyjne, trzeba się zagłębić w opcje główne gry, ale polecam, jak chcecie mieć po prostu święty spokój, bo gra wycisza jakby dźwięki silnika, otoczenia i tak dalej, tylko po to, żebyśmy my musieli słuchać tego, co za granicą w innych pokojach się dzieje. Także średnio, ale warto, warto wyciszyć, choćby dla świętego spokoju. Oczywiście są jeszcze tryby jakieś tam pojedyncze, czasówki, yy, pojedyncze rajdy, yy, więc jest tutaj naprawdę dużo, dużo do jeżdżenia, jest mnóstwo krajów, które możemy odwiedzić, mnóstwo odcinków. Do tego możemy jeszcze przejechać dane odcinki o różnych porach roku, to też zmienia yy, rozgrywkę. No i oczywiście mamy bardzo wiele klas dostępnych samochodów, możemy się ścigać samochodami współczesnymi, z napędem na dwa koła, na cztery koła, yy, jakimiś klasykami starymi. Naprawdę jest sporo tego do wyboru, więc zabawy jest tutaj ogrom. To jest oczywiście bardzo, bardzo dobry plus. No ale dobra, cieszę się, że Codemasters wróciło jakby do robienia W R C od czasów starego Colina jeden dwa trzy, bo wtedy mieli jeszcze tą licencję. Ale teraz pytanie dlaczego? Ano dlatego, że kto jak kto, ale oni potrafią robić w rajdy samochodowe. Zrobili świetnego Dirta Rally, jedynkę, dwójkę to na pewno kojarzycie, bardzo wymagające gry. No i teraz musimy sobie jasno wyznaczyć taką granicę, że nowe W R C od E A Sports nie jest takim zaawansowanym symulatorem jak Dirt Rally. Nie odbiega daleko, ale jednak jest mniej trudny w obsłudze niż niektórzy mogliby na to liczyć. Nie oznacza to jednak, że to W R C jest zręcznościówką. O nie. Oczywiście na niższych poziomach jakieś tam trudności w sterowaniu, jak sobie powybieramy asysty i tak dalej, można mieć takie wrażenie, ale jednak jeżeli wybierzemy tryb ekspercki, no to zabawa zupełnie wygląda inaczej. Jest naprawdę wymagająco, na padzie trochę łatwiej i dopiero na kierownicy, w moim przypadku na Thrustmaster T trzysta R S G T, było czuć naprawdę mega różnicę i było czuć włożone serducho i skill twórców tą fizykę jazdy.
Także krótko podsumowując to zagadnienie, mogę Wam powiedzieć, że użytkownicy casualowi, czy tak zwani niedzielni gracze, którzy po prostu lubią rajdy, chcą sobie trochę pośmigać, to oczywiście świetnie się tu odnajdą, ale ci, którzy szukają wyzwań, ci, którzy szukają naprawdę wymagającej rozgrywki, chcą poczuć dobry kawał jazdy, no to jak najbardziej również jest to gra dla nich. Oczywiście na padzie jest trochę łatwiej, musiało być to zrobione przystępniej, no ale to w sumie takie życie gier na licencji. Natomiast użytkownicy, który, którzy mają kierownicę, którzy mogą ją podłączyć, no to odczują naprawdę pełen zakres fantastycznych wibracji, force feedback i tak dalej. Każdy kamyczek, drobinkę niemal, więc świetnie się to sprawdza. Tak jak mówię, nie jest to aż tak trudne jak Dirt Rally, ale wystarczająco wymagające, żeby no, trzeba było trochę nad tym posiedzieć i się przyłożyć dla osiągania dobrych rezultatów. Uważam, że Codemasters znalazł tutaj świetny balans pomiędzy właśnie taką casualową rozgrywką, a dla tych graczy, którzy szukają wyzwań i zaawansowanej zabawy. Graficznie gra nie powala, no jest po prostu poprawnie wykonana jak na te czasy, nie ma tutaj jakiegoś szału i fajerwerków, które zwalą nas z nóg. Oczywiście jest ładna, ale są też elementy gdzieś tam otoczenia zwłaszcza, które no, gdzieś tam mogłyby być trochę lepsze. No ale to generalnie zawsze uważałem, że w tego typu grach nie ma to aż takiego znaczenia. To nie jest Spider-Man, gdzie przemierzamy miasto, podziwiamy wszystko po kolei. To jest W R C, w którym skupiamy się na jak najlepszym pokonywaniu zakrętów i trasy. I raczej myślę, że mało kto zwraca uwagę na jakiś domek gdzieś tam w tle albo stający samochód obok, bo nie na tym to polega. Mam jednak problemy z technikaliami. Ja grałem na P S pięć i gra generalnie działa płynnie, ale są zauważalne spadki F P S-ów. Niestety. Nie jakieś drastyczne, nie takie, które utrudniają rozgrywkę. To są takie drobne dropy, tam powiedzmy do pięćdziesięciu klatek, no ale i wystarczająco odczuwalne. No widać, że niektóre rzeczy lekko chrupią, tylko się przycinają i ten problem też nasila się w multi, więc ja mam wrażenie, że tutaj chyba po prostu z optymalizacją jest coś nie tak. I mam nadzieję też, że jakieś aktualizacje będą w stanie coś podobnego wyeliminować, mam nadzieję, ale tak jak mówię, nie jest to jakieś, y, bardzo nachalne, nie rozwala to totalnie rozgrywki. Naprawdę dalej można komfortowo i bardzo przyjemnie grać. Śmieszy mnie jednak fizyka modeli i zderzeń. Zderzenia są bardzo staromodne, że tak powiem. Po prostu wpadamy w jakiś obiekt i niestety często się na nim zatrzymujemy, ale w taki sposób bardzo nierealistyczny. Nie umiem wam tego opisać. To po prostu jest zredukowanie prędkości do zera i przylepienie się do tego obiektu. Natomiast elementy, które odpadają, jakieś maski, drzwi i tak dalej, to, to, to jest po prostu śmieszne. To się zachowuje bardzo dziwnie, nienaturalnie. Te elementy sprawiają wrażenie super lekkich i jakby w ogóle były w swoim innym <laughs> świecie.
Albo czasem jakby były z grawitacją na Księżycu, one tak się odbijają, ale tak lekko lecą, tam nie ma tego ciężaru, więc to mnie bardzo rozbawiło. Oczywiście to nie przeszkadza, trochę może jak ktoś chce się wczuć, to wybija z imersji, natomiast nie przeszkadza w rozgrywce, co najwyżej sprawi, że się zaczniemy śmiać. Jak już wspomniałem, W R C nie było pierwszą grą, po którą zawsze sięgałem, wolałem tematy asfaltowe, ale tu muszę przyznać, że się bardzo wciągnąłem. Na przykład W R C Generations też mi się podobało od poprzedniego wydawcy i studia i jakoś specjalnie mnie nie wciągnęło. Dobrze mi się jeździło, ale to było tak, że dwa, trzy odcinki, dziękuję, koniec, idziemy grać w coś innego. Natomiast tutaj się wciągnąłem i gram już no, kolejny wieczór z rzędu i nie mogę się odkleić. No, bardzo się, mi się to spodobało, zwłaszcza na kierownicy, a to jest jak na mnie, myślę, dobry znak. No i podoba mi się ten kompromis właśnie między padem a kierownicą tu i tu. Możemy poczuć wyzwanie tu i tu jeździ się naprawdę dobrze. Według mnie na kierownicy lepiej, ale nie wszyscy ją mają, więc oczywiście pad jak najbardziej dobrze się sprawdza tak, tak samo. Oczywiście DualSense podejrzewam, że lepiej niż Xboxowy, co już miałem parę takich porównań, ale myślę, że i tam będzie wystarczająco dobrze. Więc cieszę się, bo Codemasters pokazało, że cały czas potrafi świetnie robić gry rajdowe. Zrobili świetnego Dirta Rally dla naprawdę zagorzałych maniaków W R C, rajdów i tak dalej. Natomiast tutaj wypracowali fantastyczny kompromis, każdy znajdzie coś dla siebie i uważam, że to jest no być może nawet najlepsze W R C, jakie dotąd powstało. I oczywiście nadal podkreślę, bo zawsze się tu znajdą ludzie, którzy będą mówili, a co z Richard Burns Rally i tak dalej. To jeszcze raz podkreślę, to nie jest taki full sim. Oczywiście, że Richard Burns był jeszcze bardziej realistyczny, tam naprawdę to była świetna, niesamowita gra i pomimo wielu lat, które upłynęły, ona dalej robi niesamowite wrażenie. Gry na licencji są takie, że muszą być niestety przystępne dla większości osób. I patrzę pod tym kątem, więc jeżeli szukacie symulacji, jasne, idźcie do Dirt Rally, idźcie do Richard Burnsa, natomiast jeżeli chcecie się dobrze bawić, ale też, żeby to było w miarę realistyczne i, i dobrze odwzorowywało to, co się dzieje z samochodem, to jak najbardziej E A Sports W R C da wam taką możliwość i myślę, że nie ma co tutaj tego porównywać z jakimiś full simami. Także gorąco polecam, gorąco zachęcam. Jak macie już jakieś wrażenia z jazdy w W R C nowym, no to oczywiście podzielcie się tym w komentarzu. No i tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. No i co, do zobaczenia na kolejnych szutrowo-asfaltowych trasach. Cześć!
Game.